Szanowni Państwo, celem kongresu jest wspólne poszukiwanie sposobów na przełamywanie barier wejścia na rynek ukraiński oraz wykorzystanie potencjału, jaki oferuje nasz wschodni sąsiad. To już trzecia edycja kongresu Common Future i cieszymy się, że do tego kongresu nasze zaproszenie przyjęli przedstawiciele parlamentu, polskiego rządu, ministrowie, przedstawiciele ambasad, reprezentanci administracji regionalnej i lokalnej, a także szefowie firm, instytucji, naukowcy i media. Witamy Państwa bardzo serdecznie.
Czym jest ta impreza? Ta impreza jest najważniejszym w roku, najważniejszą w roku debatą o tym, jak ma wyglądać przyszłość relacji polsko-ukraińskich. Ona zaczęła się w pewnym konkretnym kontekście po ataku Rosji na Ukrainę w dwudziestym drugim roku. Była odpowiedzią polskich środowisk gospodarczych i samorządowych na to, na ten, na tę potrzebę, wielką potrzebę, żeby dyskutować o tym, co można zrobić w tamtych warunkach. Dużo wody od tego czasu w Warcie upłynęło i zmieniła się sytuacja. Każdego roku nasze spotkanie tutaj w Poznaniu jest, dotyczy tego, co się aktualnie dzieje. Jest taką aktualizacją. I dlatego cieszę się, że ta impreza się rozwija. Gratuluję organizatorom, gratuluję dużej liczby uczestników i gratuluję tego, że znaleźliście na tej mapie wielu imprez i dyskusji. Ktoś powie, konferencja w Baden-Baden, a rezultat żaden, żaden. Ale niczego lepszego nikt nie wymyślił niż konferencje i spotkania. Jesteśmy ludźmi, potrzebujemy porozmawiać, potrzebujemy zderzyć swoje idee, potrzebujemy pomyśleć, co na przyszłość. Ta konferencja jest także dla mnie wyzwaniem.
Ta konferencja jest wyzwaniem także dla zespołu w Kancelarii Premiera, który zajmuje się współpracą polsko-ukraińską. Dlatego ta konferencja i najbliższa minuta to będzie czas, kiedy powiem Państwu krótko, co zrobiliśmy w ubiegłym roku, bo po to się tutaj spotykamy, żeby podsumować, co się udało zrobić, i po to się tutaj spotykamy, żeby zaplanować na przyszłość.
Padło to tutaj z kilku ust przedmówców, że w strategicznym interesie Polski leży budowanie, rozwijanie, umacnianie współpracy polsko-ukraińskiej. Ale nie wszyscy to tak postrzegają, nie wszyscy tak to rozumieją. I zdarza się, że politycy potrafią z problemów polsko-ukraińskich czynić element doraźnej gry politycznej, nie patrząc na przyszłość, nie myśląc o strategii, nie myśląc o potencjale współpracy. Zdarza się, że prominentni kiedyś, dzisiaj emerytowani politycy potrafią postawić zarzut, że występujemy w interesie Ukrainy. Nie ma, nie można wyobrazić sobie większej bzdury, bo w interesie Ukrainy i Polski leży budowanie tej współpracy, leży wspólna przyszłość.
Panie prezydencie, jak ważna jest ta konferencja dla Poznania, dla Ukrainy, dla Polski?
No, przede wszystkim e, od trzech lat e, widzimy, e, jak dzielna jest Ukraina. Potrafią sobie radzić na froncie z Federacją Rosyjską e, i coraz lepiej im idzie. Natomiast to już jest czas, żeby rozmawiać o interesach. I e, po pierwsze zbudowaliśmy fundamenty, bo dzięki temu wsparciu, które Ukraina dostała od nas na początku, te trzysta siedemdziesiąt czołgów, również dzięki temu, że się lepiej poznaliśmy, bo e, dzisiaj w Poznaniu mieszka sześćdziesiąt jeden tysięcy Ukraińców. To są też te elementy, które należy wykorzystać. Jestem przekonany, że ta wojna no, kiedyś się skończy, że Ukraina będzie częścią tej Europy, za którą giną dzisiaj Ukraińcy. No i że tak jak trzydzieści lat temu, gdy ktoś popatrzył na Polskę, Niemcy, Japonię, Francję, dzisiaj proszę zobaczyć, jaką my dzisiaj jesteśmy siłą gospodarczą. Jestem przekonany, że to samo może osiągnąć Ukraina i wtedy mieć takiego partnera do, do, do biznesu. Jestem przekonany, że tak jak dzisiaj polskie miasta nie odstają od tych miast zachodnioeuropejskich, tak za jakiś czas podobnie może być w Ukrainie. A targi poznańskie, okno na świat, to jest też miejsce, gdzie można robić interesy, gdzie można coś uzgodnić i gdzie można zaplanować następne lata.
To już jest trzeci kongres.
To już jest trzeci kongres i na pewno widać po, po obecności ministrów, po obecności tych najważniejszych ludzi, jaką wagę do tego przywiązują. No i ja uważam, że to będą tego efekty czysto biznesowe już właściwie w najlep-, najbliższych latach. I tak jesteśmy dzisiaj numerem jeden, jeśli chodzi o współpracę Ukrainy z innymi krajami. Najwięcej tak naprawdę współpracy handlowej jest na poziomie Ukraina-Polska.
Zapraszamy na czwarty kongres, tak? Który za rok już.
Tak, zapraszamy na czwarty kongres za rok i również tutaj wybrzmiało na tym kongresie, Zwracajmy uwagę na treści w internecie, bo Federacja Rosyjska prowadzi wojnę nie tylko taką realną z Ukrainą, ale również hybrydową z nami. Co więcej, te ostatnie wydarzenia, te drony w Polsce, to naruszenie przestrzeni powietrznej Estonii pokazuje, że to jest taki agresywny kraj. W związku z tym uważajmy na to, żeby, żeby te treści, które Federacja Rosyjska próbuje w Polsce rozpowszechniać, żeby, żeby to eliminować.
Trwa wojna i nie widać jej końca. Wybrzeże morskie Ukrainy jest zaminowane, jest i na morzu, i na lądzie. Rozminowywanie samo potrwa prawdopodobnie naście lat od momentu ustania wojny. Fachowcy, którzy będą mówić po mnie, do których niestety grona ja się nie mogę zaliczyć, powiedzą, kogo miałoby obsługiwać, kogo miał, komu miałby służyć ten port. Czy on, tak jak pan mówi właśnie, zamknie jaką, jakiś korytarz, czy tak naprawdę będzie dla naszych portów konkurencją.
Dużo zmian będzie na Ukrainie w czasach postwojennych, bo ta, te zapotrzebowania na, na fairness, ta, na to, żeby wszystko teraz w naszym państwu było fair, jest bardzo wysokie.
Dla aktora takiego jak pan, jak pan ocenia ten kongres? Czym on jest?
Znaczy ja tutaj przyjechałem w bardzo jasnym, określonym celu. On się definiuje w tym, że oprócz wszelkich działań politycznych i też biznesowych powinny działania pomiędzy Polską a Ukrainą mieć miejsce jakby na obszarze kultury.
Mhm.
Oczywiście, że kultura zawsze wchodzi, wydawać by się mogło, że powinna wchodzić jako ostatnia, bo mamy czas przecież wojny, ale ta kultura jest w tym momencie potrzebna po to, żeby wzmacniać istotne takie sygnały i bardzo określone komunikaty dotyczące, wskazujące na to, że tak naprawdę Polska Ukrainę w tym momencie więcej łączy niż dzieli. A ja tutaj przyjechałem, ponieważ pracujemy nad takim projektem filmowym House of Europe. Jest to szczególny projekt, który opowiada właśnie o solidarności Polaków i Ukraińców, solidarności Polaków względem Ukraińców, uchodźców ukraińskich, szczególnie w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, w lutym i w marcu. I, i no, chcemy opowiedzieć tą historię, przypomnieć Polakom, przypomnieć Ukraińcom, że, że, że takie momenty były, takie momenty są wciąż, te rzeczy są wciąż aktualne i że one budują tak naprawdę e, zrozumienie pomiędzy tymi narodami, budują więzi No i absolutnie jestem przekonany, że ten projekt jest nam potrzebny.
Czy jakaś produkcja po ewentualnie zakończeniu tej wojny polsko-ukraińska jest jakaś przewidywana może? Jest coś w planach?
No ja myślę, że to już jest taka strategia trochę większa, nawet na poziomie minister, ministerstw, że potrzebujemy tego typu historie, bo z jednej strony potrzebujemy opowiadać o tym, co było, ale też o tym, co jest teraz i co nas może łączyć w przyszłości. Myślę, że też Polska może być takim bardzo dobrym ambasadorem też i kultury ukraińskiej w Europie, że potrzebujemy projekty, które będą projektami koprodukcyjnymi, które nie tylko powstają w obszarze filmu, ale i teatru, i szeroko rozumianej kultury, że dobrze by było, żeby polscy pisarze czy ukraińscy pisarze mieli szansę na to, aby się promować po jednej, po drugiej stronie granicy. Ja głęboko wierzę w to, że, że potrzebujemy, że potrzebujemy siebie nawzajem, że kwestia bezpieczeństwa Polski to nie są tylko czołgi i karabiny, ale również i kultura, która nas zbliża, szczególnie mając na uwadze to, jak wielu polityków, szczególnie w Polsce, stara się, aby nas więcej rzeczy dzieliło, co uważam, że jest po prostu nieodpowiedzialne e, i, i, no i stąd też moja jakby obecność. Mhm.
Mhm, bo kultura, kultura, film y, ma moc. Przecież to już sprawdzone w historii.
No zdecydowanie. Tym bardziej, że my w tym momencie nie jesteśmy film na przykład, czy też serial telewizyjny, to nie jest masowa komunikacja, to nie jest, nie wiem, felieton napisany przez jakiegoś dziennikarza, tylko to już jest bardzo szczegółowe, szczególne dotarcie do pewnej grupy punktowe odbiorców, którzy pójdą na przykład do kina i obejrzą ten film. Ja wierzę, że ci ludzie, którzy pójdą um, do kina, aby obejrzeć ten film, będą to również robili z pewnej potrzeby. A i też powiem szczerze, ten film, który my robimy, House of Europe, jest między innymi dedykowany tym wszystkim, którzy w lutym, w marcu, w kwietniu i później e, e, otworzyli serce, wsparli Ukraińców, przyjęli rodziny i trochę też dla nich chciałbym, aby ten film powstał.
Leczenie terapeutyczna, najlepsza klinika mobilna to jest Natalia Karpa, to jest Maryna ze swoimi artystami, którzy jadą do chłopców, dla których już nic innego nie zadziała na froncie, jak zobaczyć właśnie, poczuć to, co każdy lubi i usłyszeć swoje ukochane pieśni, czy, czy wziąć energię i wsparcie od takich wspaniałych kobiet. Także bardzo jeszcze raz dziękuję, że jesteście tutaj.
Pani Weroniko, jakby pani podsumowała dzisiejszy panel?
No dla mnie on był szczególnie ważny, ten panel, ponieważ mało tego, że go e, tworzyłam e, w dużej mierze i prowadziłam, to też miałam okazję połączyć wreszcie prawdziwe e, przeżycie, emocje, doświadczenie kobiet z Ukrainy, które przyjechały dopiero co, i tych, którzy tu działają, i tych, którzy są w polityce, i w biznesie, i w mediach. To jest nieprawdopodobna okazja, żeby autentycznie usłyszeć głos kobiet, które dzisiaj dźwigają de facto zbyt dużo, zwłaszcza w Ukrainie. Te, które wyjechały, też nie żyją spokojnie, jak widzimy i zawieruchy polityczne, i e, ostatnie niestety niekorzystne e, prądy w polskim społeczeństwie nie, nie pozwala nikomu z kobiet spokojnie spać. Nie mówiąc o tym, że wszyscy się obawiamy tego, co się dzieje w związku z wojną, to jeszcze na dodatek kobiety przyjęły na siebie właśnie w związku z tym zbyt dużo odpowiedzialności i obawa o przyszłość naszych dzieci nami kieruje. Dlatego uważam, że powinno się y, słyszeć głos kobiet, powinno się radzić kobiet, ponieważ to, co powiedziałam na koniec, jeśli by dzisiaj świat zostawić mężczyznom, to chyba on by już nie, nie był, bo mężczyźni dążą do władzy, do wojen, do strasznych rzeczy. Kobiety nigdy na to nie pójdą. Kobiety zawsze zadbają o bezpieczeństwo i przyszłość swoich dzieci.
Mhm. E, Pani patrzy na te sprawy, na te problemy z perspektywy w sumie trzydziestu lat.
Ponad trzydziestu lat.
Ponad trzydziestu lat tutaj. Mm,
Tak. Ja mam takie doświadczenie, no tak mnie życie akurat y, y, poprowadziło i teraz rozumiem, że trzeba z tego skorzystać, bo siedzieć i po prostu mieć to y, w, w szafie y, też nie pozwala mi sumienie, dlatego też chętnie biorę udział w, w nawet kosztem powiedzmy tego, że wolałabym być z dzieckiem czy z rodziną. My jesteśmy po to, żeby te nasze dzieci w przyszłości właśnie były bezpieczne. Ja mam e, fajną perspektywę, ponieważ sama przechodziłam ten sam a, proces adaptacji i integracji z Polską w swoim czasie. Pracuję na dwa kraje, czuję na dwa serca i zawsze umiem, zresztą z zawodu jestem adwokatem, negocjatorem zawodowym. Udaje mi się to wykorzystać pozytywnie w negocjacjach, rozmowach, w łączeniu, a nie dzieleniu. Dlatego zawsze mam ból, kiedy, i to mnie motywuje, kiedy widzę, że ktoś perfidnie, a wiemy dzisiaj i widzimy, kto poza wrogiem zewnętrznym, wewnątrz perfidnie to robi, żeby dzielić nasze społeczeństwa, dzielić kobiety Yy, nawet między sobą, bo też już są opinie przeciwko sobie, co mnie koszmarnie boli. I widać, kiedy się spotykamy tutaj, dlatego ten kongres jest ważny, żeby się utwierdzić, że to, co widzimy w internecie, to jest tylko wojna propagandowa, to jest pozór, to nie jest prawdziwe. Jak się spotykają face to face ludzie, nie wyobrażam sobie, żeby kobieta kobiecie, czy nawet Ukrainiec Polakowi mógł coś zarzucić dzisiaj, bo każdy wie, gdzie jest czyje miejsce i się wspieramy wzajemnie, więc to jest bardzo ważna platforma i ważne to powtarzać, tak jak właśnie złe rzeczy się powtarzają i szybko wchodzą do ludzi, to żeby to odkręcić potem w świadomości, to trzeba wielokrotnie przykryć rzeczami pozytywnymi, konstruktywnymi.
Jaka obecnie pomoc jest najbardziej potrzebna?
E, tutaj czy dla Ukraińców, no to, to co pani słyszała zresztą na panelu, e, że dziewczyny są w szoku, że jednak tutaj jest takie wsparcie.
Właśnie, tak, y, dla Ukraińców. Tutaj, tam.
One już przestały mieć wiarę, że ktokolwiek chce pomagać Ukrainie. To nawet zacznijmy od podstawowej rzeczy. Przestańmy prowadzić się na smyczy propagandy rosyjskiej i po prostu stańmy znowu wszyscy w jeden szereg w Polsce i powiedzmy, że wspieramy Ukrainę. To jest pierwsze, co można zrobić. To jest najważniejsza pomoc, która nic nie kosztuje. A dalej, tak jak rozmawiałyśmy, jeśli ktokolwiek cokolwiek może pomóc tu na miejscu, to każde dziecko, każda matka potrzebuje też wsparcia zwyczajnego w poradach, w podaniu ręki, w wspólnych projektach, w pomaganiu nawet w niańczeniu dzieci. Ja na przykład mam rodzinę uchodźczą w fundacji, to ja kiedy tylko mam czas z moją Anią, ja zawsze zabieram dzieci też do siebie, bo Ania fajnie się bawi i dzieciaki mają coś innego, bo one siedzą w zamknięciach, siedzą w swoich e, e, nieszczęściach, bo żyją wojną. No ale w Ukrainie to, co jest potrzebne, to wiemy wszyscy. No cały czas trzeba mobilizować świat ku temu, żeby w końcu tę wojnę zakończyć, bo świat na to stać.
Jest, tak, bo jest ważne. Przecież to, y, gdyby nie Ukraina, no to by, byśmy byli w bezpośrednim som-, sąsiedztwie z Rosją. No.
No i właśnie to grozi.
А калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, а калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
And last but not least is uh, economic uh, of our country. Someone will have to do this, and we believe that uh, businesses from our region are capable, understand.
Mamy tutaj rower trójkołowy, ale taki do specjalnego użytku, z dachem, czyli świetnie e, się spisuje w słabej jakiejś pogodzie deszczowej, e, ale jest to klasyfikowane jak trójkołowy wspomagany elektrycznie e, pojazd, e, także dla użytku cywilnego.
Zauważyliśmy też taką tendencję, że wiele firm aplikowało o środki na jednorazowe transakcje.
In this context, I want to place high expectations on the role of Poland as a gate of personal movement.
Wojna już trwa kilka lat i oczywiście zastanawiamy się, co, co robić nam dalej, jak nam e, pracować dalej i ze względu tego, że chcemy nadal się rozwijać, nadal rozszerzać ten eksport, to e, powstało też pytanie o produkcji gdzieś tutaj w Polsce, e, żeby ono nam odpowiadało, żeby były, były też blisko logistycznie.